Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 18 października 2025 roku. No i co, mamy nowy zestaw Jason za 2,5 tysiąca. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Jason za 1500. Tak się tutaj prezentuje. Zestaw ostrzy Jasona wraz z takimi stylami. I koło ratunkowe z Crystal Lake za 800. Piątek za 300. Maczetowe wiosło za 500. I poszukiwacz zemsty za 500. Grisabelle za 1200. Ostatni reżimowiec za 800. Dama kier za 1200. I mamy nowe buty, czyli Crocs Classic Clog Nightshade za 1000 wraz z takimi stylami. Crocs Classic Clog Orange Zing wraz z takimi stylami. I Nike SB Dunk Low Mummy wraz z takim stylem. I mamy nowe emotki, czyli doprawiona dyńka za 400.
Tak tutaj wygląda. I straszne stereo za 400. Tak się tutaj prezentuje. Zestaw zawinięty zakapior za 1500. Set za 1200. Królewski chepesz za 500. Zawinięcie za 300. Komando słoma za 1500. Pomruk za 1500. Zestaw spoczywaj w pokoju za 1800. Salvador za 1500. Złowrogi ryk za 800. Czaszka z cukru za 500. Fortnite koszmarów czar nadal w sklepie. Kudłaty i Scooby-Doo to samo. Ikonowe emotki nadal w sklepie. Luz to samo. Blade nadal w sklepie. Doja Cat to samo. Zły kitek za 1200. Pazurzasta piła za 800. Proszę o autograf za 300. Pani Akuku za 1500. Kucharski za 1200. Aksona Fali za 800. Gumowe kości za 500. Łańcuchowy siekacz za 800. Sklaksis za 1500. Osa za 500. Nieskończony za 1500. Pojedynek za 200.
Zestaw puchate pszczółki nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Powrócił McLaren 765 LT. I mamy nowe koła, czyli Silk Swag za 400. I mamy nowy dopalacz, czyli Cosmic Cube za 400. Powrócił ślad ogień. Powrócił pakiet zadań strażniczki Złoto Zgubnego. I ten pakiet powrócił po ponad 1200 dniach, także bardzo rzadki powrót. Nie ma już dzisiaj zakładki Miasteczko Halloween, butów, suwa Behemoth, Cool Frit X2, śladu kod dwójkowy, dopalacza magiczna rakieta i pakietu zadań Akademii Supernowa. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub zany, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.